Chciałam pokazać tego gołąbeczka, którego przyniosłam z parku, więc tak, on ma obrażenia na głowie, znaczy obrażenia, no coś tam go musiało dobrze, dobrze poharatać. Na głowie, tu na szyi, na pleckach, jedno skrzydło, drugie skrzydło. Nie wiem, ile on tak chodził, jaki to jest odrost, nie wiem, pewnie ze 4 tygodnie takie pióreczka muszą odrastać. Tamto skrzydełko troszeczkę też naruszone, ale on fruwa, no, musi to się wszystko zregenerować. Śliczny gołąbulek. Dermatolem mu troszeczkę wysypałam, teraz też będzie miał, no ma oczywiście rzepak, biotynkę do wody, tu różne ziareczka, więc żeby się ta regeneracja tak no, miała jak trzeba. No już wiecie, kochani, że Zosi nie ma. Dziękuję za wszelkie takie słowa wsparcia i otuchy. Zosia już za tęczowym mostem. Została Targusia, która jest sprawnym gołąbkiem. Może pokażę Targusię. Ona jest sprawnym gołąbkiem, takim, no, potrzebuje takiego ciepła, przytulenia. Szuka takiego też wsparcia. No akurat tutaj u tego gołąbka spod Biedronki, no, którego też muszę w końcu wypuścić. On nie jest za bardzo zainteresowany tutaj Targusią, ale Targusia póki co ma klatkę swoją, blisko jego klatki. I kochani, ona ze swojej klatki tam wychodzi, trochę u niego poje, trochę popije. Może będzie taki dzień, to wypuszczę je oba. Targusia na pewno wróci, bo ona zawsze wraca do domku i jak Zosia żyła, to była wypuszczana. Taki sobie oblot robiła i przylatywała. Targusia spokojna. Zawsze Zosia o nią, no, że tak powiem, walczyła, a ona sama, no to taka jest spokojna, taka przytulaska, taka, no nigdy nie dziobnie, nigdy mnie nie udziobała. No ale jest sprawnym gołąbkiem i najlepiej by miała, no tak częściej, żeby ją wypuszczać na wolność, mi się wydaje. No tak trochę ma namiastkę, jakby Zosia jeszcze była, no bo jest ten gołąbeczek tutaj właśnie ten spod Biedronki, u niego wszystko ok, on już jest do wypuszczenia. Myślę, że on ma życie ułożone na wolności, ponieważ no tu Targusia nie jest zainteresowany Targusią, ale ona tam zagląda. Targusia nawet zniosła jajeczko. Jedno jej się stłukło, więc dałam jej sztuczne, ale nie siedzi na tych jajeczkach. Zostawiła. Tu ma klatkę przystawioną, więc trochę wchodziła tu, trochę tu, ale w końcu z tych jajeczek zeszła. No i taka to historia. No i taka to historia.
I przysłuchuje się temu wszystkiemu gołąbeczek Natalki, od Natalki. Ten, co nie ma nóżki. No to tak nie będę jeszcze też pokazywać, to rano nieposprzątane. Kochani, a może pokażę taką jego, tą jego biedną nóżkę. A, schował tą nóżkę. Jedna taka zmasakrowana, druga ledwo, a to widzieliście, no tego gołąbka jeszcze pokażę, dzielnego gołąbeczka, który no tyle obrażeń na wolności sobie dawał radę. Ja tak w zasadzie to chciałby już uciekać, ale niech tych witaminek, niech teraz jest tak w miarę pogoda, ale przecież na pewno w nocy to jest zimno i tutaj no takie nieosłonięte miejsca to dużo energii by gołąbka kosztowały. To niech sobie siedzi, niech sobie siedzi na razie póki co. No pokażę te nóżki tego gołąbeczka od Natalki. O. To jest bardzo rozgadany gołąbeczek, on tak dyskutuje. Jak ja tutaj chcę cośkolwiek, to no jej, żeby go tylko nie ruszać. Tak, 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 dyskutant taki gołąbeczek. No i Targusia, no fajnie, że jest ten drugi gołąbek i tak, że tak jakoś to znosi tam to odejście Zosi. No tak, kochani, no po prostu jakoś znosi. Taka była ospała, taka na tych jajeczkach, ale teraz już tak lepiej. Myślę, że kiedyś usamodzielni się na wolności. No, jest gołąbkiem sprawnym. Tutaj zawsze może wracać. No i tak będzie ładny dzień, to wypuszczę jednego i drugiego. Ten gołąbeczek to jest, no na bank, to jest gołąbek też z genami pocztowego gołąbka i on ma kawałeczek tam do tej biedronki. Także jak ja go tu z parapetu wypuszczę, to gdzie będzie chciał, tam sobie życie ułoży. Czy wróci do siebie, czy... Tylko tak, bo tam jest, tu jeszcze klatka jest, żeby go pokazać. Układają pióreczka sobie. Nie chcę, żeby tu się za bardzo też ze sobą znowu zżyły, więc to już będzie do wypuszczenia. No i tak troszeczkę się rozgadałam.
Zosia miała młode gołąbki, miała swoje gołąbki, silne geny, bo to są takie czarnuszki. Jest taki film shorts, gdzie je widać, gdzie do dzisiaj pokolenie gołąbków Zosi przychodzi na parapet. Co jakiś czas zagląda, nie codziennie, bo też nie chcę tak przyzwyczajać na parapet i ogólnie, żeby sobie radziły. Nie wiem, czy to są te pierwotne dzieci Zosi, czy to już kolejne pokolenia. Ale jeden to jest czysta Zosia, to jest shorts taki zrobiony filmik. Taki był filmik od przybytku, rozbolała mnie głowa, właśnie z Zosią i z tymi jej Zenusiami, bo to był Zenuś i Zenusia. Miała parkę, sama wychowywała wtedy te gołąbki. No, niezwykłe stworzenia, tak jak każde stworzenie, które mamy w domku, tak jak każde nasze stworzenie. Oj, tego już tutaj dobra nie będę, bo już się zestresował. Tak jak każde stworzenie, które mamy w domu i gdy odejdzie, to jest to nasz wielki ból. No, Zosia 10 lat, no prawie 10 lat tutaj ze mną. Ja wychodziłam, Zosia była, przychodziłam, Zosia była. No to tata. On troszeczkę tam był smarowany i to więc te pióreczka mu tak tutaj na tej główce odstają. No, ale będzie wszystko ok z gołąbkiem. No mam nadzieję, że będzie ok, bo to też nigdy do końca tak na 100% nie wiadomo. Ale to twardy gołąbek widać, naprawdę. No tak jest, po takie obrażenia i musiał już sporo czasu z tym chodzić. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, dziękuję za wszystko. Za wasze serca dziękuję.